Dzisiaj robimy porównanie dwóch silników. Od Fiata 126 BIS i silnika od Fiata 500 700. Naszym celem jest zrobienie silnika bisowego, ale na bloku od 700. No i niestety w paru miejscach jest parę szczegółów, które trzeba będzie dopasować bądź przerobić. Przede wszystkim główna różnica jest tutaj. Wyjście pod aparat zapłonowy, mocowanie do łapy silnika, inne koło pasowe, filtr odśrodkowy. W tym miejscu tego nie mamy. <clears throat> Tu jest większe koło pasowe, bez filtra odśrodkowego. Mocowania są zaślepione. Akurat to nie jest problem. No i tutaj miejsce pod czujnik położenia wału. Na kole pasowym jest parę wypustek pod czujniki. I między innymi, co zauważyłem, tu jest nacięcie. Tu jest nacięcie kontrolne, nie wiem czy widać, o, ono jest tutaj w tym miejscu, tu jest taki dzióbek. One się po prostu tutaj muszą do ustawienia silnika pokrywać. Tak samo jak jest w silniku od Bisa, a niestety ten silnik trochę jest zajechany, tego ciężko chodzi. O, tutaj też widać, tu jest nacięcie i są wypustki <clears throat> na silniku. Ten silnik od Bisa to był mój najbardziej przerobiony silnik od Bisa. Główna różnica, tu jest włożona już głowica od 700, z tym, że seryjna, nie przerobiona. <clears throat> Inne różnice, które tutaj znalazłem, no to oprócz już koła, tutaj w tej części jest zupełnie inaczej. Czujnik ciśnienia oleju znajduje się w tym miejscu, w Bisie normalnie jest on w tym miejscu. Jak widać tutaj w tym silniku tu nie ma <clears throat> tego filtra standardowego. Tego trzeba go będziemy całą miskę olejową przekładali. No niemniej jednak tu będzie problem z chłodnicą. No ale ktoś tam już pokazywał, że na to patent jest, to z tym się będziemy martwić dużo, dużo później. Plan jeszcze jest taki, że skoro tutaj jest czujnik ciśnienia oleju, to tutaj <clears throat> jest zaślepka, tutaj gdzie normalnie w bisie jest czujnik, i będę chciał w to miejsce wrzucić właśnie <clears throat> jeszcze sam nie wiem, czy czujnik temperatury oleju, czy ten czujnik wykręcimy i zaślepię i ten czujnik z kolei przełożę w tamto miejsce. Pożyjemy, <clears throat> zobaczymy, to się później okaże. Tutaj mamy zmianę na bagnecie. Tutaj bagnet wchodził bezpośrednio w miskę. Tutaj jeszcze jest taka rurka. To akurat na plus. <clears throat> Tutaj z góry silnika żadnych większych zmian, oprócz może oznaczeń. Tutaj jest Fiat Lancia.
Tutaj już nie ma tego Fiatlancia. M024BA07B, a tutaj jest M024AA070. Że jakieś tam oznaczenie <clears throat> no jest inne. Z następnych zmian, takich ciekawszych, to zmiana polegająca na pokrywie zaworów. <clears throat> Tutaj jest taka stalowa, jak była w zwykłym maluchu. Tutaj już jest w całości odlewana. Ja to wcześniej ściągałem, zaglądałem, jak to w środku wygląda. Ta uszczelka tutaj jest znacznie lepiej wykonana i to zawsze będzie szczelne, bo czasami lubiło ciec stąd albo tam gdzieś z dołu się lubiło sączyć. Tutaj tego nie ma. Sam montaż tej pokrywki jest również ułatwiony <clears throat> i nawet zakładanie w tej chwili, to jak jest zakładanie kolektora dolotowego, jest łatwiejsze niż tutaj, bo czasami tu występowała kolizja tutaj, nie wiem czy widać na tym rancie, czasami on za bardzo wystawał i była kolizja, że pierw trzeba było założyć kolektor, a potem pokrywkę. Tutaj można to już robić niezależnie od siebie. Widzę, że również nakrętki na głowicy są inne niż w bisie. Jeszcze nie wiem, na czym to zmiana polega, znaczy są bynajmniej inne. Zobaczymy. Generalnie głowica jest plug and play, więc to nie jest jakimś tam problemem. Głowicę też tu będziemy oczywiście obrabiali. <clears throat> Następna zmiana, no to jest przy kole zamachowym. Mianowicie zmiana polega na tym, no bo jakoś trzeba będzie dopasować skrzynię od BISa do, bo jak mówiłem, plan jest taki, żeby wykorzystać ten blok od cieniaka 700 i połączyć go ze skrzynią od BISa. No i zmiana jest tutaj, w tym miejscu. O, teraz będzie widać, tu jest zmiana, bo tutaj idą trzy śruby. W BISie idą cztery. Tu jest jedna, druga, trzecia i czwarta. Wydaje mi się, że rozrusznik bisowy tutaj wejdzie, z tym, że będzie montowany tylko na tych dwóch śrubach, czyli nie, przepraszam, na tych dwóch śrubach. Tej tu jednej brakuje, czyli będzie tylko na tych dwóch montowanych bez tej śruby. Wydaje mi się, że to będzie pasować, aczkolwiek widzę, że blok bisowy, tu widać cień, jest takie przetłoczenie, ono jest no głębokie na, nie wiem, 5-10 mm. To jest, podejrzewam, na główkę od rozrusznika. Tutaj to jest znacznie mniejsze, ono nawet ma inny kształt w ogóle niż tutaj. Tutaj widać, tu jest tak, tu jest tak.
Będę miał sam dzwon od skrzyni biegów, to będę robił przymiarki, czy to w ogóle pasuje, czy w ogóle tutaj rozrusznik wejdzie. No jeżeli będą problemy, no to trzeba będzie jakoś rzeźbić. Nie wiem, czy będziemy przeszczepiali rozrusznik od cieniasa. Wątpię, żeby to się udało. No i ewentualnie będziemy przerabiali rozrusznik od bisa, gdzieś tam będziemy ucinali. Tutaj na koło zamachowe nie patrzcie, nie sugerujcie się, bo to jest koło zamachowe też od 700. To nie działa dobrze z silnikiem od bisa, także na to nie patrzcie. Tutaj reszta śrub, tutaj do mocowania skrzyni biegów, to raczej wszystko jest tak samo jak w bisie, tylko niektóre akurat tam jest sama tuleja centrująca, tutaj jest ze szpilką, tutaj tego nie ma, tutaj tuleja jest tutaj. A to są szczegóły, to tylko jest kwestia, podejrzewam, dopasowania. Tutaj w bisie dochodzi taka osłona na skrzyni, ona podejrzewam będzie bez większego problemu pasowała. Także no, będziemy próbowali jakoś no, dopasować silnik od cieniasa, włożyć go do bisa, spasować. Także na razie tyle z porównań, istotnych różnic. No, są jakieś, ale myślę, że jest to wszystko do przeskoczenia, do zrobienia, do opanowania, zmiany tylko na plus.